Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus opowiedział swoim uczniom przypowieść o tym, że zawsze powinni się modlić i nie ustawać. W pewnym mieście żył sędzia, który Boga się nie bał i nie liczył się z ludźmi. W tym samym mieście żyła wdowa, która przychodziła do niego z prośbą: obroń mnie przed moim przeciwnikiem. Przez pewien czas nie chciał, lecz potem rzekł do siebie: chociaż Boga się nie boję, ani z ludźmi się nie liczę, to jednak, ponieważ naprzykrza mi się ta wdowa, wezmę ją w obronę, żeby nie nadchodziła mnie bez końca i nie zadręczała mnie. I Pan dodał: słuchajcie, co mówi ten niesprawiedliwy sędzia. A Bóg, czyż nie weźmie w obronę swoich wybranych, którzy dniem i nocą wołają do Niego, i czy będzie zwlekał w ich sprawie? Powiadam wam, że prędko weźmie ich w obronę. Czy jednak Syn Człowieczy znajdzie wiarę na ziemi, gdy przyjdzie? Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Usiądźmy, a dzieci poproszę tu do przodu. Chodźcie, wyjdźcie z ławek i zapraszam tutaj. Zapraszam bliżej, chodźcie szerzej, tak, żeby wszyscy się zmieścili. Dobrze. Jak się dobrze wsłuchaliśmy w dzisiejsze słowa, to możemy, słowa Pisma Świętego, to możemy powiedzieć, że dzisiaj Słowo Boże mówi nam o modlitwie, bo i pierwsze czytanie było o modlitwie i Ewangelia była o modlitwie. Słuchajcie, moje pierwsze pytanie do was, chłopcy, nie rozmawiamy, nie? Bo jak ktoś będzie rozmawiał, to go tutaj zaraz na krześle, tutaj na miejscu publicznym będzie całą mszę tutaj stał albo siedział. Więc słuchajcie, co to jest modlitwa? Jak wam się wydaje? Co to jest modlitwa? Kto mi powie? Myślimy. Czym jest modlitwa?
Proszę. Mówienie do Pana Boga. Rzeczywiście, modlitwa jest to inaczej, co? Rozmowa, rozmowa z Panem Bogiem, albo nawet spotkanie z Panem Bogiem. Pana Boga nie widzimy, bo On jest niewidzialny. Niewidzialny jest Pan Bóg, Pan Bóg jest duchem, ale to nie znaczy, że nie można z Nim się spotkać. Można. Można i można z Nim porozmawiać. Słuchajcie, co robicie wy, kiedy na przykład chcecie porozmawiać z kimś, kto jest daleko? Co robicie? Ja tutaj mam na przykład, na przykład jak jestem w szkole, coś mi tam, mam jakąś sprawę, no to co? Co robię? No właśnie, dzwonię przez telefon, znam, mam tu wpisana mama, cyk, cyk, cyk. I już dzwonię, mama, ty jesteś w pracy, słuchaj, mam ci coś ważnego do powiedzenia. Słuchaj, albo mamy tam jakąś ważną sprawę do taty, nie? Czyli można powiedzieć, że modlitwa to tak jak co? Jak komórka. Jak chcemy porozmawiać z kimś, kogo nie widzimy, kto nie jest blisko, no to do niego co? Dzwonimy. Więc podobnie jest z modlitwą, słuchajcie. Modlitwę można porównać do komórki. Jak chcemy porozmawiać z Panem Bogiem, to co? Klękamy do modlitwy. Więc modlitwa właśnie to jest rozmowa, tak jak rozmawiamy przez komórkę na przykład z rodzicami, bo mamy ważną sprawę. Dobrze, słuchajcie, co najczęściej my, kiedy dzwonimy do rodziców? Kiedy my dzwonimy do rodziców najczęściej? No, na przykład kiedy? Właśnie, kiedy mamy ważną sprawę, na przykład kiedy czegoś potrzebujemy, na przykład coś się stało i potrzebujemy pomocy. No nie wiem, na przykład skończyliśmy wcześniej lekcję i nie ma nas kto odwieźć do domu. No to co? Wtedy dzwonimy i mówimy, mamo, słuchaj, musisz po mnie przyjechać, nie? Albo jak nas spotkało jakieś, coś zgubiliśmy na przykład. Zdarza wam się coś zgubić? No, na przykład można co zgubić? Worek z butami, albo tornister jak się zgubi, albo kurtkę. Idę po lekcjach, szukam swojej kurtki. Nie ma, nie ma, powiesiłem w szatni, nie ma. I co? Zimno, zobaczcie, już coraz zimniej. Co? Dzwonię do mamy i mówię, mamo, co? Zgubiła mi się kurtka, nie wiem co robić. No to mama mówi, słuchaj, to idź może do pani woźnej, nie? Albo właśnie. Więc do rodziców dzwonimy wtedy, kiedy mamy jakąś potrzebę, jesteśmy w jakimś trudnej sytuacji, jakieś nieszczęście nas spotkało, coś nas przykrego spotkało, albo wtedy, kiedy na przykład chcemy się czymś pochwalić, nie? Jak ktoś otrzyma co? Szóstkę, no to już nie wytrzymam, nie wytrzymuję, nie muszę już na pewno. Mamo, słuchaj, muszę ci coś powiedzieć. Dzisiaj otrzymałem Szóstkę, a nawet dwie. A mama mówi, no to pięknie. Słuchajcie, więc my z Panem Bogiem też dzwonimy do Niego, czyli modlimy się wtedy, kiedy? Właśnie, albo co? Czegoś potrzebujemy, spotkało nas jakieś nieszczęście. Na przykład, no właśnie, co tam mogę? No, coś mnie boli, przewróciłem się, boli mnie noga, no to mogę na modlitwie powiedzieć: Panie Boże, Panie Boże, ratuj mnie, bo ja jestem sportowiec, mam mecz, za tydzień jest mecz, a mnie spotkała co? Kontuzja. Ratuj, Panie Boże. No i wtedy możemy Pana Boga poprosić właśnie. Albo mamy jakieś inne nieszczęście. Jakie? No na przykład ktoś zachorował w rodzinie, tak? Mama zachorowała, albo tata, albo brat, albo siostra, albo babcia. No to co? Możemy wtedy pomodlić się i powiedzieć: Panie Boże, pomóż tej chorej osobie, żeby co? Wyzdrowiała. Więc do Pana Boga najczęściej właśnie dzwonimy wtedy, kiedy coś potrzebujemy, kiedy jesteśmy w jakiejś potrzebie, wtedy właśnie, nawet jest takie przysłowie, wiecie, nie wiem, czy słyszeliście, jak trwoga, rodzice, jak to było? Jak trwoga, to do Boga, no właśnie. Wtedy często sobie Panu Bogu przypominamy, kiedy jesteśmy w jakiejś trudnej sytuacji. No właśnie, powódź się zbliża, woda wielka do Czerwieńska, już tutaj do Nietkowa, Odrą, no to co, wszyscy do kościoła, Panie Boże, ratuj, ratuj, żeby tutaj nie było wielkiej wody, żeby nie było powodzi. Tak, więc możemy modlić się i często modlimy się wtedy, kiedy coś potrzebujemy, ale nie tylko. Możemy Panu Bogu na modlitwie powiedzieć też, co nas radosnego spotkało. No właśnie, Panie Boże, dziękuję Ci za to, że dzisiaj otrzymałem szóstkę. Dziękuję Ci za to, że wyszła mi coś tam, nie? Próba, wygraliśmy mecz albo coś tam. Dzisiaj pięknie zatańczyłem. Kto z Was tańczy? No właśnie, widzicie, i udało się tam pięknie zatańczyć. Więc możemy do Pana Boga modlić się, rozmawiać z Nim wtedy, kiedy coś potrzebujemy, jesteśmy w jakiejś potrzebie, ale nie tylko wtedy, kiedy chcemy się czymś pochwalić, coś nas raduje. Wtedy możemy też Panu Bogu na modlitwie powiedzieć: Panie Boże, dziękuję Ci za to, że jest tak fajnie, że się dobrze czuję, że mi wyszło to i to, że mam takie zdolności, że dzisiaj mi się udało. Właśnie, że jest dobrze. Tak, więc to jest właśnie modlitwa. Wtedy, kiedy mamy prośbę do Pana Boga albo chcemy za coś podziękować. Słuchajcie, jaka powinna być nasza modlitwa? Jaka powinna być nasza modlitwa? I o tym dzisiaj była Ewangelia. Ewangelia mówiła, że był w pewnym mieście kto? Kto dobrze słuchał? Kto był?
Niesprawiedliwy sędzia. Dlaczego był niesprawiedliwy? Bo nikogo się nie bał. Ani Pana Boga, ani ludzi, nie? Ale był sędzią. I w tym samym mieście mieszkała kto? Uboga wdowa. Kto to jest wdowa? Pani, której umarł kto? Mąż. Mąż umarł i została sama. Jest sama, musi sobie sama radzić, nie może liczyć na nikogo, jest wdową sama. No i co? I ona była w jakiejś potrzebie, nie wiadomo jakiej, jakiejś miała potrzebie. I co robiła? Co robiła ta wdowa? Co było w tej przypowieści? Przypominamy sobie, co robiła? Nie Pana Boga, tego sędziego, nachodziła go do domu, puka, idzie do niego do domu i co mówi? Pomóż mi, bo jestem w potrzebie, mam pilną sprawę. Czy on chciał ją słuchać? Nie. Ale ona się co? Nie poddała się, nie zrażała się, znowu wali do tego sędziego, nie? Puka i znowu mówi, pomóż mi, bo jestem w potrzebie, jestem sama, musisz mi pomóc. A on co? Chciał czy nie? Nie. No to ona co? Zraziła się? Nie. Znowu do niego. I wreszcie co? Wreszcie się zgodził. I co mówi? Dlaczego się zgodził? Czy dlatego, że się bał Boga? Nie. Czy dlatego, że się bał ludzi? A dlaczego się zgodził?
Zgodził się, żeby wdowa nie przychodziła do niego.
Właśnie, żeby ona mu wreszcie dała spokój. On już jej nie chce, ją mieć dość. Więc przez co wysłuchała ten sędzia tę wdowę? Przez co? Jaka ona była? Uparta była. Jaka jeszcze? Jaka była ta wdowa? Wytrwała. Jaka powinna być nasza modlitwa? Wytrwała właśnie. Jak o coś prosimy Pana Boga, a naprawdę nam zależy i bardzo tego potrzebujemy, to trzeba być wytrwałym, a nie tylko mówić, no Panie Boże, proszę Cię, proszę Cię o to i o to tam. I mówię, o Pan Bóg mnie nie wysłuchuje, proszę księdza, chyba nie ma Pana Boga. Ja mówię, a dlaczego nie ma? No bo proszę, a On mnie nie wysłuchuje. A ile prosiłeś? 2 dni. Tylko 2 dni? Jest taka historia o świętej Monice, nie wiem, czy słyszeliście, której syn był bardzo złym człowiekiem, prowadził grzeszne życie. Wiecie, ile ta Monika, ta jego mama modliła się o jego nawrócenie, o poprawę? 40 lat.
40 lat się modliła za niego, ale kiedy miał 40 lat, nawrócił się i stał się innym człowiekiem. To później został świętym. Augustyn. Jego mama Monika modliła się, no nie wiem, czy może nie 40, ale kilkadziesiąt lat się modliła za niego i wymodliła się. Więc dzisiaj Ewangelia mówi, jaka powinna być nasza modlitwa? Wytrwała. Czyli uwaga, dzisiaj Pan Jezus zachęca nas w ogóle do czego? Do modlitwy, do modlitwy. W modlitwie możemy Pana Boga o coś prosić, ale możemy Mu też dziękować. I dobrze jest nie tylko prosić Pana Boga na modlitwie, ale też Mu dziękować za to, co dobrego nas spotkało, bo to wszystko też jest z łaski Pana Boga. To, że jesteśmy zdrowi, to, że mamy zdolności, talenty, że możemy się uczyć, że możemy chodzić do szkoły. Za to dziękować Panu Bogu. Nie tylko prosić, ale dziękować. Prosić też można. Dzisiaj Pan Jezus, zobaczcie, co nam mówi. Czego nas zapewnia. Właśnie dając za przykład tą wdowę, mówi tak Pan Jezus do nas. Zobaczcie, co ten niesprawiedliwy sędzia zrobił. A Bóg czyż nie weźmie w obronę swoich wybranych, którzy dniem i nocą wołają do Niego? I czy będzie zwlekał w ich sprawie? Powiadam wam, prędko weźmie ich w obronę. Dzisiaj Pan Jezus mówi nam, że Ojciec nas kocha, my jesteśmy Jego dziećmi i że nie powinniśmy się bać prosić Go o potrzebne łaski, dary, bo On chce nam udzielać swoich łask. Bóg chce nam udzielać swoich łask, ale trzeba co? Żeby ta nasza modlitwa była jaka? Wytrwała. Co to znaczy wytrwała? Że modlę się raz w miesiącu? Raz w tygodniu? A ile?
Codziennie.
Właśnie. I dzisiaj chciałbym wam powiedzieć, ponieważ wy się przygotowujecie do pierwszej Komunii Świętej, tak? Chciałbym wam powiedzieć, że dobrze, żebyście praktykowali codzienną modlitwę. Codzienną modlitwę. Jak ta codzienna modlitwa się nazywa? Wiecie? Jest taka nazwa na codzienną modlitwę. Jak się nazywa? Pacierz. Słyszeliście o tym? Pacierz, pacierz. Codziennie klęknąć, znak krzyża w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego i pomodlić się Ojcze Nasz. Kto zna już Ojcze Nasz? Kto zna Zdrowaś Mario? Kto zna Aniele Boży Stróżu mój? No to możecie już mówić pacierz. Codziennie, wytrwale.
Właśnie, Antek mówi codziennie pacierz. Kto jeszcze, komu się zdarza mówić często? Zosia mówi codziennie pacierz. Kto jeszcze? Jak ty masz? Jak? Helenka mówi codziennie. O, Ania też. Słuchajcie, zadanie dzisiaj z Ewangelii płynącej. Pan Jezus nas do tego zachęca. Codziennie mówić modlitwę. Można mówić różnie, można mówić raz Ojcze Nasz, potem inną modlitwę, może wierzę w Boga. I słuchajcie, chcę wam zapewnić, że jak będziecie codziennie się modlić i codziennie zmieniać swoją modlitwę, na przykład, to nie będziecie musieli się wcale wkuwać modlitw do pierwszej Komunii Świętej. Bo jak się coś często powtarza, to samo wpada do głowy. I jak chcecie się nauczyć na przykład pod twoją obronę, to wystarczy powiedzieć: mamo, tato, co drugi dzień, co trzeci dzień pod twoją obronę. I samo wpada do głowy. Wcale nie trzeba później się uczyć, bo jak coś powtarzamy, to nam zostaje. Więc drodzy, dzisiaj Pan Jezus zachęca nas do modlitwy, a ja was zachęcam do codziennego pacierza. Codziennie, rano, wieczorem, Ojcze nasz, zdrowaś Mario i Aniele Boży stróżu mój. A jak się nauczycie inne modlitwy pod swoją obronę, już niedługo będziecie mieli wykaz modlitw, które się trzeba nauczyć, codziennie dodawać sobie jakąś modlitwę albo zmieniać raz ta, raz ta, ale codziennie, wytrwale. Zapewniam was, że w maju wcale nie będziecie musieli się nic tam uczyć na pamięć. To jest też wskazanie dla rodziców. A kto się modli z rodzicami? O, u Antka z rodzicami, ktoś u Zosi, tak. Drodzy rodzice, chcę wam powiedzieć, bardzo dobrą praktyką jest modlitwa wspólna z dziećmi. Nie tylko same, nie tylko mówić, proszę odmów pacierz, tylko co? Klęknąć z dzieckiem, z mamą, z tatą, z bratem, pomodlić się, Ojcze nasz, zdrowaś Mario, wierzę w Boga. Ja muszę wam powiedzieć, że w moim domu mama pilnowała, żebyśmy się zawsze wszyscy modlili. Ja mam jeszcze dwóch braci i siostrę i klękaliśmy do modlitwy i była codziennie modlitwa wieczorem. Dobrze.